One man. One destination. Four vehicles. Which one will turn out faster? See for yourself.
W tym odcinku porównamy czasy i koszty przejazdów w mieście za pomocą różnych środków transportu. W tym celu wybrałem około 5-kilometrową trasę w centrum mojego miasta. Będziemy jeździć od Galerii Posnania do Rynku Jeżyckiego kolejno samochodem, komunikacją miejską, hulajnogą elektryczną oraz e-bike'iem. Który z pojazdów był najszybszy? Zaczynamy od samochodu osobowego.
The scene is getting crowded, I'ma ride my own way. I don't need your approval, I'ma go my own way. My daddy told me to be first, you
Finish last place. The world show me one way, I'ma go my own.
To jest idealny samochód elektryczny. Idealnie nadałby się do naszego testu. Niestety ma zerowe spalanie. My do naszego testu będziemy musieli użyć auta benzynowego, w którym odczytamy średnie spalanie w trakcie przejażdżki.
Hey, Kelly Slater with the way that I ride to be, we never falling off. Yeah.
Revolutionary music, we throwing these bars like a Molotov. Yeah, kill 'em with kindness, my words are my weapon, my power is truth. I've seen the way that you rap and you live, and I know that authentic means something to you. Oh, you know what that means. Your team is
Dzięki uprzejmości Damiana udało nam się pożyczyć średniej klasy samochód dla typowej polskiej rodziny. To Hyundai ix35, benzyna, pojemność 1,6 i jakieś 135 koni. Za chwilę przeniesiemy się do naszego punktu startowego, gdzie odbędziemy pierwszą jazdę testową na wyznaczonej trasie. Auto jeszcze nie jest odpalone, ale już widzimy, że możemy wyzerować liczniki po to, żeby widzieć dokładnie, ile przejechaliśmy, ile spaliliśmy i z jaką średnią prędkością jechaliśmy. Zgodnie z tym, co mówi nam Google Maps, będziemy na miejscu za 22 minuty. Do przejechania mamy 4,5 km. Zobaczymy, czy nam się uda. No i się zaczyna.
Jedziemy od około 5 minut. Mamy 15,5 litra spalania na 100 km, mimo że auto było rozgrzane w momencie, kiedy wyjeżdżaliśmy spod Posnanii i nie zanosi się wcale, żeby to spalanie się poprawiało. Wjeżdżamy w ścisłe centrum, zaraz wbijamy na Święty Marcin i dojedziemy do Kaponiery. A teraz właśnie dojeżdżamy do Rynku Jeżyckiego, czyli do naszego miejsca przeznaczenia. Dobra, jesteśmy na miejscu, na Rynku Jeżyckim. Cała trasa zajęła nam jakieś 23-24 minuty. Przejechaliśmy 5,2 km, spaliliśmy 13,2 litra na 100 km i mieliśmy średnią prędkość 12 km na godzinę. Zobaczymy, jak wypadamy z innymi środkami komunikacji. Mroźny poranek. Jesteśmy pod poznańską Posnanią i musimy dostać się komunikacją miejską na Rynek Jeżycki. Zobaczmy, jakim tramwajem czy autobusem się wybierzemy. Najlepszą rzeczą pod słońcem dla osoby, która rzadko podróżuje tramwajem, jest fakt, że używając Google Maps możemy zobaczyć, jaką trasą, jaką linią i w jaki sposób dostać się do wybranego miejsca. No dobra, cóż, 22 minuty, 17 bądź 18. Tak jak słusznie podpowiadał nam Google, 17 jedzie na Rynek Jeżycki, 18 również. Czekamy na jeden z tych dwóch tramwajów. Słuchajcie, jazda tramwajem łącznie z czekaniem na przystanku i spacerem na przystanek zajęła nam 28 minut. No nie jest to najlepszy wynik, no ale w miejskiej dżungli nic nie poradzimy. Teraz przyszedł czas na test elektrycznej hulajnogi.
Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do?
Jazda na hulajnodze zajęła nam dokładnie 17 minut, chociaż taka hulajnoga w miejskiej dżungli, na chodniku to naprawdę niebezpieczne połączenie. A teraz czas na rower elektryczny.
Wakes me into sweaty sheets.
Nadszedł czas na finalny test. To rower z napędem Rapid S-2100. Zobaczymy, jak poradzi sobie w tych warunkach i zobaczymy, czy pokona elektryczną hulajnogę.
What can I do?
Jazda na e-bike'u zajęła nam zawrotne 11 minut. Nie jest to za żadnym zaskoczeniem, a teraz czas na podsumowanie. Wiele scen w tym filmie było przerysowanych przede wszystkim dla żartu, natomiast czasy przejazdu wszystkich czterech pojazdów są jak najbardziej prawdziwe. Wniosek jest jeden. W miejskiej dżungli e-bike nie ma sobie równych.
It's what I can do. What I can do.